Witam was, moi drodzy, w kolejnym odcinku z FC24. No, wyciekły oficjalne overale w FC24 oraz przeróżne wyglądy kart. Też zostały jakby... No nie wiem, czy to są potwierdzone te designy kart w FC25, ale powinniśmy się raczej tego spodziewać. <clears throat> Teraz mamy potężny opening. W poprzednim odcinku pokazałem wam składy, jakie udało mi się skonstruować. Trafimy Janka Oblaka, dobry foder, nice, to mi się podoba. Wow! Sommer Koulibaly. Kolejny foder, który mi się fajnie przyda. Do kolejnych 8-5 razy 10. Właśnie z tej paczki trafiłem Neymara. 8-5 razy 10. Jakbym nie miał zablokowanego rynku transferowego, to bym wam teraz pokazał, ile kosztuje w tym momencie Neymar. Ale bądźmy w dobrej myśli, że on kosztuje dużo, nie? Bądźmy w zajebistej myśli. Bądźmy jak w najlepszym porządku. I Neymar powinien być coś jeszcze wart. Jeszcze jakiś milion monet, czy coś takiego. Mam nadzieję, że z tej paczki trafię Nazario, bo to jest hańba, żeby go nie trafić, kurde. <clears throat> Żeby tego Nazario nie trafić od kurde początku sierpnia, czy tam lipca. <laughs> Dobra. Andre. Niektóre karty były niegrywalne właśnie podczas tych wcześniejszych eventów. No to właśnie ten Andre. I nie wiem, co tam z resztą, nie? A Diaby, Oblak. Aha. A ja Molinę przepaliłem i Jauara. Okej, 10 razy 8, 5 plus. O kurde, ale gówniana paczka. Bernardo Silva. No, kurde. Na razie otwieram drugą paczkę. Zaś to samo? Zaś ten Oblak. Co jest? <laughs> Co jest z tym Oblakiem?
Ale kurde, gówniana paczka trochę. Trzy karty specjalne w 10 razy 8 5 plus. Trochę, kurde, kaszana wielka. Przyznam wam szczerze. Trochę kaszana. Zaś Oblak. Okej, udało mi się <clears throat> zrobić paczkę. Jak będzie jakiś duplikat 94 czy na 93 i to w dużej ilości. No nie! Akurat o tym duplikacie mówię. Jamal Musiala, widzowie. No, Jamal Musiala w duplikacie, rozumiecie to? <laughs> Zajebiście, kurde. Miejmy nadzieję, że ten duplikat zostanie Ej, przecież miałem duplikaty zamienić. Co jest, kurde, z tą grą? No, teraz lepiej. Horan. Jezus, ale dużo kart. Prince, Horan, Morientes, Musiala. No. Ach. Dobra, to będzie pierwszy przepotężny skład o Ricardo Calafioriego. <clears throat> Otwieram paczki, dopóki nie dokończę Ricardo Calafioriego. A ten Calafiori może być na koniec gry w jakiś tam sposób grywalny, nie? Rolfo, Renard, Ferdinand, dobra, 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 Dino Rivaldo, Zidane. Właśnie stąd trafiłem Jonathana Davida, kurde, jakimś cudem. A ten David może być niesamowity. Ikona Golazo i to była Prince. Teraz RTTF z Lig Kobiecych. To była drużyna turnieju Europa League? Nie. Drużyna turnieju Champions League. No, chyba tego nie znajdę.
Mhm. Dobra. A, UWCL, dobra, to już wiem dlaczego. Nie mogłem <laughs> tego znaleźć. Droga do finału UWCL. To się nazywało. Boże, co za gówniane nazwy tu mi chcieli dać, nie? Pacho w wersji Future Stars. Jeszcze jest duplikatem. I była Renard jeszcze. Nie wiem, czy ja wszystkie duplikaty jeszcze pamiętam. Ale była Renard. Nie, no nie, <laughs> ja pierdzielę. Mhm. Czyli musiałbym wzmocnić skrzydło, kurde. Super. <clears throat> To już będą pierwsze przemocarne składy o tego Calafioriego, bo to może być ciekawa karta. I jeszcze przede wszystkim grywalna, nie? Okej, jeszcze nie. Ale za niedługo będziemy mieli skład 91 skończony. Mapileon, może to mnie podratuje? Tak. Uratowała mnie. Skład 91, przepalam duplikat Jamala Musiali na Ricardo Calafioriego. Może załapie się na jakiś skład z Arsenalu, ale kurde, jak widzę jakichś bramkarzy, no to przychodzi mi na myśl Aaron Ramsdale, bo nikt z bramkarzy Arsenalu nie dostał żadnej karty specjalnej. To jest dla mnie coraz bardziej porąbane. <clears throat> To jest dla mnie coraz bardziej porąbane, co tu się dzieje. Może przepalę kolejny przepotężny skład o Włocha, który przez resztę eventów nie kosztował zbyt dużo. <clears throat> Miał kartę Team of the Season, która była gówno warta, tak mogę rzec. Miał kartę Team of the Tournament, która kosztowała trochę więcej, ale to też, jakby to powiedzieć, to był bezcen. Tak to powiem.
A teraz dostał w SBC kartę Futties, która kosztuje 225 tysięcy, więc na razie najwięcej. Fajnie to się, kurde, umacnia. Na koniec FC24. Calafiori może dostać jedną z grywalnych wersji. Czekaj, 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 czekaj. Muszę się pozbyć musiali koncepcyjnego. O. Ławka futisowa. Ja. Kim Min-jae plus Crespo. O kur... Co? Little 86. No niestety ja nie mam dostępu do rynku transferowego, więc pozostaje mi Quixel Card. Zajebiście Desai. And then Desai, moi drodzy widzowie, on może się przydać. Albo dobra, nieważne, bo to są tocy. Super. Ja myślałem, że z 8, 5 z 10 odda przepotężnie, a z tego co widzę teraz, to szkoda patrzeć na takie trafy w sierpniu, pod koniec sierpnia, rozumiecie? No boli mnie ten duplikat Musiali, który przepaliłem. A mógłby być w tej samej wersji, ale Mbappe, którego jeszcze nie mam. Przydałby się do głównego składu. <clears throat> Dobra. Okej, 87 zrobiłem. Jeszcze? No jednak może tą Ren... A Alisson jeszcze był. Szlak. O! Idealnie. Jeszcze Dunst. A, zapomniałem, że ona jeszcze istnieje. W takich wyzwaniach jak duplikat. <laughs> Zajebiście, kurde. <clears throat> Duns 9-2. I za niedługo ten najszybszy sposób otwierania paczek. <laughs> Który już kurna uległ końca. <laughs> Co jest? Dobra, teraz warto poprzepalać te karty, które kosztują już bezcen. Typu James, Litmanen czy tam Koeman. Nie warto robić ikon, bo z tych ikon dostaniecie takie gówno. Tak jak ja zresztą. O kuźwa. Jednak ten Konaté do czegoś się przyczynił. Serio? Thuram tam był? Super, nie? Aubameyang? Spoko. Nie no, Ada Hegerberg, człowieku. Zaś duplikat, nie? To jest niesamowite. Okej. Zajebiście, kurde. Z tego pika 9.2 plus oddaję przepotężnie. Nie wiem, co się kurna stało, że z takich pików 9 plus i tak dalej, to nie oddaję jakoś potężnie. Jest ikona, ale jaka? Aha, i urodzinowa, jeszcze Schweinsteiger, widzowie. Okej, to już Quicksell. 4 karty specjalne z 10 razy 8, 5. Rozumiecie to? Kolejna ikona. Super, Grace of the Game, ale to nie jest Nazario, tylko to jest Cannavaro, którego już nie chcę. No chyba, że ten Cannavaro się przyda pod skład z Realu Madryt, który zaraz wam pokażę. Albo ten Cannavaro może się na Calafioriego przydać. Jezu, jaki ja jestem idiota czasami, nie? A, w duplikacie miałem Colda Palmera, super.
Dobra. Albo później. Jak będzie więcej tego foderu. Jest Futis, ale jaki Futis? A, Jadon Sancho. Nice. 4 karty specjalne plus. Ej! Ale fajnie oddało, przepotężnie. Jean-Pierre Papin, Sancho i Carlos Alberto. Fajnie oddało, przepotężnie. Dobra, pozostaje mi ostatni skład o Calafioriego. Dobra, ci po wersjach specjalnych idziemy. Futis bez premium, to jest Sancho. I karta bohaterska Futis i to jest Jean-Pierre Papin. Kurde, gdzie jest ten Papin? Dobra. I ikona urodzinowa. Ikona urodzin Ultimate, czyli Carlos Alberto. Jeszcze Stojczkowa przepalę sobie. Jeszcze Nestę tak na dokładkę. <clears throat> Mamy Casillasa, a teraz nie mamy, ale mamy Cantonę. To też jest K, no to... A Ham to ty przepalę. Czemu by nie? Golazo Prince. Niech będzie. Sanchez. Ten Politano też mnie wkurza trochę. Więc też go przepalę. I Pires. No trochę za duży rating mi wyszedł, więc oddam Ham komuś innemu. Na przykład Bowie. Jeszcze za duży rating? Ja tych duplikatów ja nie chcę przepalać. Ja nie chcę tych duplikatów odstąpić na krok. No to Litman, no 69. Dobra, mamy taki skład. Ostateczny skład o Ricardo Calafioriego. Duplikaty Sancho bądź również i Jean-Pierre Papin powodują, że mamy Włocha w składzie. Tylko za kogo go dać? To jest pytanie za 100 punktów. Kurde, blaszka. Wiecie co? Jednak za tego Grimaldo.
No. Jednak za Grimaldo go dam. Zobaczymy, jak on się będzie spisywał. Jeszcze ostatnia wymienna paczka. Mbok 83. O, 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 o! Ej, mamy do Calafioriego styl gry. Albo być może do innych też grajków mamy styl gry. Mamy ekstra klasę, mamy wszystko. Więc widzowie, to byłoby na tyle z tego odcinka. To był pack opening, ale dopóki nie zrobię wszystkich paczek, nie ukończę Ricardo Calafioriego. Więc moi drodzy, ja się z wami żegnam. Do zobaczenia. Cześć! Elo!